Wrocław 1 października 2022, godzina około 14, po 14. Pergola. Pogoda jesienna. Wiatr, chmury. Deszcz będzie po południu lub pod wieczór. Hala Stulecia za wybijającymi w górę strugami fontanny. Fontanna czynna w okresie wiosenno-jesiennym. Seanse podświetlane z muzyką odbywają się raz w tygodniu wieczorem. Kopuły, iglica. Pogoda jesienno-spacerowa. Kolory jesienne na pergoli. I tak wyglądają okolice hali Stulecia w dniu 1 października 2022 około godziny 14 w sobotę. Dziękuję za uwagę. Właśnie fontanna się lekko ożywiła.